Prezes Dominik Brinovec, od kilku lat pracujący na popularność legionowskiego szczypiorniaka, był w poprzedni wtorek bodaj najszczęśliwszym z ludzi. Wtedy to bowiem już oficjalnie KPR Legionowo zyskał nowego sponsora tytularnego. Stała się nim obecna w przeszło 60 krajach świata, działająca w Polsce od ponad 3 dekad firma Zepter. Droga do pozyskania przychylności jej szefów ani prosta, ani krótka nie była.
Ja tutaj gościłem przedstawicieli firmy Zepter no niemalże na każdym meczu od listopada zeszłego roku. I wtedy też zobaczyłem, że gdzieś jest to światełko w tunelu na współpracę. Nie było to łatwe też ze względu na to, że no wiemy, jakie są czasy, wiemy, jaki wpływ na gospodarkę całą miała najpierw pandemia koronawirusa, dalej wojna na Ukrainie, a mimo wszystko no, ten partner no, jest stabilny, jest mocny i mało tego, chce się promować poprzez sport.
Miejscem oficjalnej prezentacji nowego sponsora była oczywiście Legionowska Arena. Całe to transmitowane w sieci na żywo wydarzenie poprowadziła Iwona Niedźwiedź, eks-reprezentantka kraju w piłce ręcznej, a obecnie sportowa dyrektorka KPR-u. A zaczęła, korzystając z obecności gospodarza miasta, od wspomnień.
Pamiętam, że na linii klub i miasto nie było gorącego uczucia, chociaż zawsze, i muszę to podkreślić z pełną stanowczością, zawsze mogliśmy liczyć na pomoc, na wsparcie ze strony Urzędu Miasta. Mieliśmy świadomość, że musimy zapracować na to zaufanie i nie wiem, czy pan prezydent to potwierdzi, bo ja mam dzisiaj głębokie przekonanie, że jesteśmy w zupełnie innym miejscu niż byliśmy kilka lat temu. Bardzo proszę o zabranie głosu i mam nadzieję, że pan prezydent potwierdzi moją tezę.
Oczekiwanie, żeby między nami były gorące uczucia, jest ponad moje możliwości, absolutnie.
Panie prezydencie, moje też.
Ja jestem gotów do jak największych poświęceń, ale nie aż takich.
Po odbiciu piłki w kwestii gorących uczuć prezydent uderzył w poważniejsze tony.
Ja też jestem bardzo szczęśliwy, że miasto Legionowo, KPR Legionowo zyskuje takiego partnera, taką markę premium. To jest dla nas zaszczytem, to jest dla nas ważne, to nas nobilituje i stanowi dla nas takie wyzwanie, żeby tych starań i tych uczuć i tych marzeń w tych licznych sprawach, którymi zajmuje się miasto, Znaleźć tyle, żebyśmy za może rok, może dwa mogli śmiało powiedzieć, że KPR Zepter Legionowo mistrz Polski. I to jest moje wielkie marzenie.
Tak samo jak szefów klubu oraz zawodników KPR-u kibicujących składającym podpisy oficjelom. Korzystając z okazji, prezydent Legionowa wyraził zadowolenie z rosnącej wśród mieszkańców popularności piłki ręcznej.
To samo się nie stało. To rzeczywiście jest wielka praca i obecnego prezesa, ale też trzeba wspomnieć, klub ma już kilkanaście lat, tych prezesów, którzy odeszli, żyli i funkcjonowali w różnych czasach i też im się należy jakaś taka wdzięczna pamięć, bo gdyby nie było początku, to nie byłoby kontynuacji tego, że jesteśmy wspólnie skazani na sukces.
Kontynuacji.
Podobnego zdania jest również prezydent Zepter International Polska, przy czym chodzi tu o sukces na najwyższym szczeblu. Umowa KPR-u ze szwajcarską firmą przewiduje bowiem zwycięstwo klubu w Lidze Centralnej i awans do PGNiG Superligi.
Ten kontakt sa ljudima nam daje te wszystkie możliwości, które możemy osiągnąć razem.
No wiadomo, firmie zależy na jak największej promocji, szczególnie, że ta Superliga niesie za sobą zupełnie inne ekwiwalenty marketingowe niż rozgrywki Ligi Centralnej. Tam jest otwarta telewizja, tam jest masa, no najwyższa klasa rozgrywkowa. Bijemy się z najlepszymi zawodnikami w Europie, na świecie, w związku z czym, no, poza tym taki był cel i taki był cel rozmów. Ja nie wyobrażałem sobie mówić o umowie dotyczącej Ligi Centralnej w momencie, jak mnie interesuje tylko i wyłącznie Superliga.
Decydentów z firmy Zepter, jako się rzekło, również i liczą oni na to, że wśród krajowej elity KPR od początku nie będzie tylko statystą.
Musi być między lepszym u pierwszym sezonu, a potem idziemy dalej. Musimy mieć wysokie cele, znaczy może być teraz jest bardzo optymistyczne, żeby powiedzieli, żeby byli najlepsi, żeby byli czempioni Superligi, ale jeżeli będziemy między najlepszym u pierwszym sezonu, wtedy mamy dobry krok za kolejny sezon. Ja mam nadzieję, że nie zostaniemy sponsorami tylko jeden rok.
Taką nadzieję mają też oczywiście w klubie. Prezydent Legionowa liczy zaś na to, że Zepter obejmie również patronat nad halą Arena, co z uśmiechem, acz całkiem serio szefowi firmy zaproponował. Wspominając o świetnych kontaktach miasta ze Szwajcarami, których najbardziej widocznym dowodem jest centrum komunikacyjne. Szansa wydaje się spora, bo ludzie z Zeptera zdążyli arenę poznać z dobrej strony.
Największe wrażenie na przedstawicielach zrobił klimat tej areny Legionowo, tego pięknego obiektu, tych wspaniałych kibiców, którzy przez tyle lat nam kibicują. Rzeczywiście ta Ta moda na piłkę ręczną w naszym mieście znów się narodziła, gdzieś ta hala tętni życiem, gdzieś wspólnie jakimiś działaniami przeróżnymi doprowadziliśmy do sytuacji, że ci ludzie, no, oprócz tego widowiska związanego z meczem naszych zawodników, no mają jeszcze przeróżne inne atrakcje i sam klimat tego wydarzenia jest taki, że on rzeczywiście przyciąga i myślę, że to jest najlepsza wizytówka tego, co tu się udało zrobić.
A wiele wskazuje na to, że już wkrótce uda się zrobić jeszcze więcej.